Ładny dziś dzień, a ja sobie idę do... O nie, to on, ten blokers, tylko jakoś inaczej wygląda, ale co on robi w Beverly Hills, chyba że mnie śledzi? Zatrzymaj się, ja chcę tylko, wiem czego chcesz, tego co każdy blokers, pieniędzy i mordobicia. Okej, mam czas, zwiewam. Chyba za mną już nie lezie. Ale na mojej tak zwanej hajzie mnie nie dogoni. Co? Walnięty blokers zniszczył mi hajzę. Blokersie, dopadnę cię.
So, you think you're untouchable?
Word life. This is basic thuganomics. This is ba- basic thuganomics. Word life. I'm untouchable, but I'm forcing you to feel me. Word life. This is basic, basic thug, thug, thuganomics. Word life. I'm, I'm untouchable, but I'm forcing you to feel me. Whether fighting or spitting.